Okay, so not totally against that possibility.
No, not at all. Not at all. Legend versus legend.
He's not talking about retiring, but who else is he gonna fight?
Krzycząc. Tylko zimne, ciche zrozumienie. Crawford obserwował całą konferencję prasową z wyrazem twarzy martwym jak kamienna posąg. Gdy skończyła się, jego odpowiedź nie była przeznaczona dla publiczności ani dla prasy. To było proste, mrożące krew w żyłach oświadczenie. Miał wiele do powiedzenia, ale gadanie się skończyło. Mówi, że błagałem, czekałem. Jest różnica. Chcę nazwać to charytatywnym. Świetnie. Ale dwudziestego grudnia dowie się, że niektórych rzeczy pieniędzmi nie kupisz. Przyjmuję. To przyjęcie było iskrą trafiającą do benzyny. Walka została zawarta. Tydzień później mężczyźni spotkali się po raz pierwszy na scenie w centrum Los Angeles. Kontrast był rażący. Mayweather, otoczony ogromną świtą, przyjechał flotą czarnych samochodów. Crawford pojawił się tylko z trenerem, Bomacem. Na scenie Mayweather czuł się jak ryba w wodzie, grał dla publiczności, kąpał się w blasku
For you to fight at an even higher level than that? Is it possible for you to have a performance that supplants
aktorów. Jako pierwszy zabrał głos. Po pierwsze, chcę podziękować wszystkim za przybycie. Mediów, fanom. Zaraz zrobimy historię. Znowu. To jest moja specjalność. Tworzę wydarzenia. Ludzie włączają telewizory, żeby zobaczyć Floyda Mayweathera. Chcą zobaczyć, jak wygrywam albo przegrywam, ale zawsze oglądają. Liczby nie kłamią. Jestem stroną A. Zawsze nią byłem. Daję temu małemu koleżce okazję życia. Bilet na loterię Mayweathera. Po tej walce może kupić kawałek o Ummej. Może nawet cały stan? Nie wiem. Odwrócił się do Crawforda, który siedział zupełnie nieruchomo, wpatrując się w Floyda. Szanuję cię jako boksera. Jesteś dobrym małym bokserem, ale nie jesteś na moim poziomie. Nigdy nie widziałeś takiej szybkości, takiego timingu, takiej inteligencji ringowej. Nigdy nie walczyłeś z mistrzem.
the greatest night of your life?
Let me show you. That's it. That's all I can say is let me show you.
Grasz w warcaby. Ja od trzydziestu lat gram w szachy. dwudziestego grudnia zaczyna się szkoła. Witaj w dużej lidze, chłopaku. Gdy przyszła kolej Crawforda, powoli podszedł do mównicy. Uśmiech Floyda nie drgnął. Crawford pochylił się nad mikrofonem. Jego głos był cichy, ale wypełnił cały pokój. On mówi o liczbach, o sprzedaży P P V, biletach, pieniądzach. To jest sedno jego kariery. Moja kariera to coś innego. Chodzi o bycie najlepszym.
Nie mówienie, że się jest najlepszym, ale udowadnianie tego. Nazywa to charytatywnym. Mówi, że robi mi przysługę. dwudziestego grudnia zrobię przysługę boksowi. Pokażę, że ery się kończą. Mówi, że nie jestem na jego poziomie. Zobaczymy. Twierdzi, że nie walczyłem z członkami Hall of Fame. Cóż, po tym jak go pokonam, będę miał jednego na koncie. Chwali się swoim idealnym rekordem pięćdziesiąt zero.
you know, and muscle to, to, for a fight?
Well, I feel great, more energized. You know, um, I never,
Ale zakończył karierę, żeby go chronić. Uciekał przed prawdziwymi wyzwaniami tej nowej ery. A ta era, przed którą uciekł, stoi tuż przed nim. I w nocy walki nie będzie już dokąd uciekać. Ostateczne twarz w twarz było elektryzujące. Stali kilka centymetrów od siebie. Mayweather kontynuował werbalny atak, szeptem rzucał wyzwiska, ale wyraz twarzy Crawforda się nie zmienił. Tylko wpatrywał się Floyda. Jego oczy wierciły się prosto w duszę przeciwnika, milcząca obietnica nadchodzącej przemocy. Gdy tygodnie zamieniły się w miesiące, obaj bokserzy wycofali się do swoich sanktuariów, by przygotować się do wojny. Obozy odzwierciedlały ich charaktery. Mayweather Boxing Club w Las Vegas był cyrkiem. Muzyka huczała, celebryci i influencerzy przychodzili i odchodzili, a armia ludzi z The Money Team krzątała się wszędzie. Jednak w samym środku Floyd trenował z mrożąco poważnym nastawieniem. Żarty kończyły się przy lince ringu. Godzinami uderzał w worki, jego ruchy
because they don't know what they talking about. You know, when we look at the history of boxing, more little men moved up in weight to be
płynne, a słynna obrona typu shoulder roll była mistrzostwem w oszczędzaniu ruchu. Był starszy, ale pamięć mięśniowa była głęboko zakorzeniona. Programował komputer, gotując się na najbardziej złożoną zagadkę w swojej karierze. Setki kilometrów dalej, w zimnym sercu Omahy, Akademia Bokserska B and B była klasztorem cierpienia. Nie było muzyki, nie było świty. Jedynymi dźwiękami były trzaski rękawic podczas sparingów, świst skakanki i nieustanne instrukcje Bomaka. Obozowanie Crawforda to była izolacja. To była koncentracja. Trenował bez przerwy, przełączając się z ortodoksyjnej na lewoskrętną postawę, metodycznie niszcząc sparring partnerów. Dla niego to nie był spektakl. To była misja. Nie trenował po to, by wygrać walkę, trenował, by zniszczyć legendę. Tydzień przed walką, w ostatnim wywiadzie siedzącym twarzą w twarz, ich motywacje zostały bez osłon. Mayweather, rozluźniony w luksusowym apartamencie hotelowym, wyjaśnił swoje podejście. Ludzie nie rozumieją presji. Urodziłem
Come fight time, you'll see.
<laughs>
Do you feel fast?
Hey, listen, man, a lot of people say I'm slow. A lot of people say uh, adding weight, fat, muscle, whatever the case may be, make you slower. So I just told everybody I, I
W niej. Presji, by być wielkim, presji, by być doskonałym. Pięćdziesiąt razy wchodziłem tam i pięćdziesiąt razy wychodziłem doskonały. Schemat jest gotowy. On to problem, ale każdy problem ma rozwiązanie. Cała moja kariera to rozwiązywanie problemów. To po prostu numer pięćdziesiąt jeden. To świetna transakcja biznesowa, a ja jestem najlepszym biznesmenem w sporcie. To po prostu interes. Crawford, w prostym szatni klubowej, miał zupełnie inne podejście. On myśli, że to transakcja handlowa. On wypisuje czek. Ja piszę ostatni rozdział jego książki. Nie może kupić tego, co nadchodzi. Nie można zdeponować szacunku w banku. Trzeba go zasłużyć, a jego czas na zasłużenie się skończył. Wyczerpanie minęło. Gadanie się skończyło. Została tylko prawda czekająca pod jaskrawymi światłami M G M Grand.